Na okładce dzisiejszej powieści znajdziecie taki dopisek Outlander w średniowiecznej Sienie. I w sumie nie do końca wiem, dlaczego ten dopisek tutaj w ogóle jest, dlatego że no po prostu, no niekoniecznie. Hej, hej, moi drodzy, w ten piękny sierpniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. Skryba ze Sieny, Melodie Winawer, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z domem wydawniczym Rebis, to jest ten rodzaj powieści historycznej, który wpada w ten podgatunek co Obca Diany Gabaldon, czyli podróży w czasie i przestrzeni. No i na tym tak jakby te całe podobieństwa do Obcej się kończą. Beatrice po nagłej śmierci swego ukochanego brata dostaje po nim w spadku stary dom w Sienie. Zrozpaczona kobieta wyrusza do Włoch, by po swoim bracie przejąć nie tylko sam budynek, ale także jego badania, badania nad tajemniczą historią samego miasta, jakim jest Siena. Okazuje się, że brat Beatrice, który był historykiem, odkrył spisek, który w pewien sposób powiązany jest ze średniowieczną historią miasta, na dokładkę z epidemią dżumy, która wtedy również zaatakowała Europę w czternastym wieku. W dziwnych okolicznościach przyrody Beatrice przenosi się, słuchajcie, do roku tysiąc trzysta czterdziestego siódmego i tam poznaje mężczyznę zwanego Gabrielem Accorsi, malarza, który śnił o niej w swoich snach i umieszczał ją na swoich freskach. Czy razem uda im się rozwikłać zagadkę samego spisku i uciec z miasta, zanim będzie za późno? I tym razem zacznę od ciekawostki. Nie wiem, czy wiecie, że najokrutniejsza zaraza w dziejach ludzkości, czyli Czarna Śmierć, zwana również dżumą, zabrała w czternastym wieku ponad jedną trzecią całej ludzkości. To tak jakby co trzeci człowiek po prostu umarł. O. Wszystko zaczęło się niewinnie, dlatego że w październiku tysiąc trzysta czterdziestego siódmego roku do portu w Messynie na Sycylii wpłynęły statki wiozące, słuchajcie, dobra z Dalekiego Wschodu. I wraz z tymi dobrami przywiozły również pomór. Pomór, który na wschód trafił przez najazdy Mongołów. W ciągu zaledwie kilku dni ludzi zaczęła męczyć straszna gorączka, trawiły nimi nudności, pojawiły się krwawe wymioty, pojawiły się obfite poty, a także bardzo charakterystyczne pęcherze i czarne plamy. Stąd właśnie nazwa Czarnej Śmierci. Nie było lekarstwa, nie było szansy na ratunek, choroba rozprzestrzeniła się błyskawicznie i opanowała cały kontynent. Zdziesiątkowała Europę i zmieniła oblicze naszego świata na zawsze, dlatego że po epidemii dżumy już nic nie było takie jak wcześniej. I to właśnie po części Czarna Śmierć prowadzi naszą bohaterkę do średniowiecznej Sieny.
Oczywistą inspiracją dla Melodie Winawer, którą sama zaznacza w podziękowaniach, jest właśnie cykl Diany Gabaldon, czyli Obca. Cykl, który zrobił furorę na całym świecie, no i w sumie nie ma się co temu dziwić. Niemniej debiutująca pisarka, jaką jest Melodie Winawer, poszła w nieco odmiennym kierunku niż Diana Gabaldon, dlatego że ta historia Skryba ze Sieny oparta jest przede wszystkim na historii. A sam romans, no, uzupełnia zaledwie braki w fabule. Przynajmniej moim zdaniem. No i tutaj moim zdaniem zaczynają się schody, dlatego że albo w jedną, no albo w drugą stronę. Albo mamy powieść historyczną, albo mamy romans z przenoszeniem się w czasie. Gabaldon, jak pamiętacie, postawiła na romans. Historyczne tło, które było doskonałe, było zaledwie tłem, nie przesadziła z detalami. Natomiast przy lekturze Skryby mam takie wrażenie, że autorka jednak chciała powiedzieć i pokazać za wiele. Najpierw zarzuca całkowicie czytelnika zupełnie nieistotnymi detalami dotyczącymi prywatnego życia naszej bohaterki, które w ogóle w przestrzeni całej tej historii nie mają większego znaczenia, jak się okazuje. Potem natomiast, no, zasypuje nas fascynującymi, ale jednak detalami historycznymi, by na końcu dorzucić nam ten romans rodzący się pomiędzy Beatrice a Gabrielem. Moim zdaniem naprawdę w tej powieści zabrakło spójności. To jest tak, jakby czytało się zupełnie dwie różne historie, które w pewien sposób właśnie dzielą tę książkę, no niemal na pół. I co prawda łączy je właśnie ten spisek, łączy je Beatrice i oczywiście łączy je również motyw czarnej śmierci. To jest fascynujące. No ale moim zdaniem to nie wystarczy. Ani ta fabuła nie ma iskry, ani sami bohaterowie. Ta historia no nie do końca zostaje w głowie po prostu. Trochę szkoda, ale z drugiej strony widać w Skrybie ze Sieny potencjał. No i mam taką <laughs> nadzieję, że następna powieść Melodie Winawer będzie już nieco bardziej dopracowana. A teraz, kochani, razem z Domem Wydawniczym Rebis zapraszam Was na konkurs. Mam dla Was jeden egzemplarz Skryby ze Sieny do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: jaki moment historyczny chcielibyście przeżyć na własnej skórze? Kochani, swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do końca września, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Jak pamiętacie, nie jestem jakąś olbrzymią fanką cyklu Obca Diany Gabaldon, ale jednak to była naprawdę doskonale napisana, bardzo spójna powieść, przynajmniej pierwszy tom, nie wiem jak jest z kontynuacjami. Była grubaśna. Oni co prawda jechali od punktu A do punktu B i tam nie za wiele się działo poza tym, że lądowali co jakiś czas w krzakach. No ale na tym właśnie polegała spójność tej historii. I było tło historyczne, ono było fascynujące, ale jednak bohaterowie, to między nimi iskrzyło. A tutaj zabrakło tej iskry, po prostu zabrakło iskry. Melodie Winawer nie postawiła ani na jeden element, ani na historię, ani nie postawiła tak naprawdę na romans. Tak jakby, no, chciała uzyskać zarówno i to, i to, no a tak się po prostu nie da. Po więcej, kochani, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka, no a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, pa pa!
A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na recenzję Pożegnania z Afryką Karen Blixen. Fenomenalna powieść biograficzna, wciąż tak uniwersalna i piękna historia. Zaglądajcie. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie. Rozgośćcie się, rozejrzyjcie, może Wam się spodoba. A wtedy zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!